Jeśli lubicie książki, a książki o samochodach w szczególności, to zapraszamy dziś Was do prywatnego muzeum motoryzacji, gdzie odpalimy trzy niezwykłe samochody.
Żeby uzyskać większą moc tego samochodu jeszcze, zastosowano trzy gaźniki. Bardzo ciężko wyregulować, ale niemniej, niemniej to działa. Może mi się to uda bardzo specyficznie brzmi ten silnik. Uruchomimy może go. Jeżeli to specyfika, specyfika teraz odpalania. Zresztą jakbyś mógł to podejść tutaj z tej strony. Są gaźniki, te gaźniki należy pierw, jak to się mówi, przelać. Za chwilę trochę benzyny poczujemy. No niestety taka specyfika. I zaraz zobaczymy, co się tu będzie działo. Teraz trzeba odpowiednie drążki powyciągać, sanie, przyspieszony zapłon. No i teraz jeszcze raz. Dźwięk tego tego samochodu oczywiście tej benzyny. Z tym, że to nie jest tak, jak pokazywałem. Teraz czujemy zapach benzyny, czujemy spaliny. Nie tak przy współczesnym naciskamy i się samochód uruchamia. Nie, no można to przelać, samochód nie zapali wtedy. Także to jest adrenalinka nieraz, jak uruchamiamy te samochody wszyscy, nie? Tak to widzicie wygląda. Dobrze. Tutaj wyłącznik załączy, bo to jest wyłączniczek.
Jest to Tatra T osiemdziesiąt siedem z trzydziestego dziewiątego roku. Bardzo ciekawy samochód. Jest to samochód o pojemności trzy litra, chłodzony powietrzem. Z tyłu bardzo charakterystyczna ta płetwa w tym samochodzie, żeby uzyskać większą aerodynamikę tego samochodu. Bardzo ciekawe trzy lampy, które podczas świateł długich się można uruchomić światło to trzecie. No i co tu więcej? No, jest to samochód w latach trzydziesty, trzydzieści dziewięć był to samochodem najbardziej aerodynamicznym i osiągi jego no, wskazywały na dość du-, du-, duże szybkości rzędu stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Tyle o tym samochodzie tu mogę powiedzieć. Bardzo ciekawy. Pierwszy samochód w mojej kolekcji, który posiada szyberdach, otwierany właśnie w ten sposób.
A ile tych samochodów się zachowało? Czy wiadomo?
W Polsce też prawdopodobnie jeden jest samochód. Ile tego się zachowało? Bardzo, bardzo trudno powiedzieć, nie?
Pięknie słychać. Niech pan powie, co to jest za samochód.
To jest Cord osiemset dziesięć z trzydziestego dziewiątego roku, nazywany samochodem wyprzedzający epokę. Bardzo innowacyjny samochód, jak na te lata. Jest to pierwszy samochód na świecie, który ma radio lampowe. Ono oczywiście tutaj tylko troszeczkę słychać, ale nie jest niedostrojone. Jest tu pełna gama wskaźników, jak widzicie Państwo, prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik już paliwa jak współcześnie, amperomierz. Ja poproszę teraz, żeby się nam nie dymiło, wyłączyć. Co tu jeszcze takiego? Jest to samochód z przednim napędem, pierwszy, jeden z pierwszych samochodów amerykańskich, niezależne zawieszenie. Tylnia oś jest jak przy, budowana jak przy samochodach sportowych.
No i ta innowacyjna sylwetka jego, jest to V osiem silnik pięciolitrowy i bardzo ciekawa ta skrzynia preselekcyjna, proszę tu zobaczyć. Jest to taki drążek, który tu się przekłada biegi. To jest dwójeczkę, teraz włączyłem trójkę, podczas jazdy czwórkę. W ten sposób tu się załącza biegi.
Ile takich samochodów zostało na świecie?
W Polsce prawdopodobnie jest to jedyny samochód. Ile w Europie trudno powiedzieć. Wyprodukowano, wyprodukowano tysiąc, chyba dziewiętnaście sztuk. Ile tego zostało na świecie, trudno, trudno mi powiedzieć. Nie znamy. Chwilę o tym samochodziku. I oczywiście lampy tu są takie uchylne. Proszę zobaczyć teraz. O, poka-, proszę pokazać. Tu jest taka dźwigienka, którą lampę będziemy otwierać. Tak w tych czasach niby samoloty podczas lądowania. I teraz proszę sobie zobaczyć tam z przodu. Będę tą lampę otwierał.
Tak?
I zamykamy z powrotem. Nie były to elektryczne, ale były to mechaniczne z kolei. No co jeszcze mogę tutaj, jeżeli chodzi o silniczek, o proszę, silnik, tu mamy tą skrzynię preselekcyjną pokazaną. Widać bardzo mocno ten silnik tutaj, pięknie. United States Marines Korpus, amerykański mhm. korpus zarekwirował ten samochód i on stacjonował w Berlinie w czasie okupacji w strefie amerykańskiej. Po zakończeniu misji samochód został zabrany do, do z powrotem, nie z powrotem, tylko zabrany do, do Stanów i był sprowadzany w dwa tysiące, tutaj mamy w dwa tysiące piętnastym roku, trzynastym roku z powrotem tutaj do Polski. Nie? Taka była historia tego samochodu. Fajno on tu chodzi też ten silniczek. Że tutaj Dobra, tutaj przymkniemy.
To samochód Mercedes Cabrio dwieście trzydzieści z trzydziestego ósmego roku. Pojemność tego samochodu jest dwa tysiące dwieście litrów, czterdzieści pięć koni mechanicznych jak na te czasy. Bardzo ciekawe. No może tutaj zademonstruję, w jaki sposób kiedyś kierunkowskazy działały. No to spróbuję go tutaj teraz odpalić. Ale no i on się tak trochę zimny, ale wtedy on pięknie odpali. <clears throat> Oczywiście jak deszcz pada, to przymykamy tutaj górę i tak to wygląda.